Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kołodziej, a w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam 9 rzeczy, które pozwolą Wam zarabiać więcej pieniędzy. Nie tylko w biznesie, ale generalnie w życiu. Pokażę Ci, co możesz zrobić, żeby faktycznie przyciągać pieniądze. Jeżeli ten temat Cię interesuje, to serdecznie zapraszam do oglądania. Zacznijmy od punktu pierwszego. Widzisz, większość ludzi wierzy w to, żeby dorobić się fortuny potrzeba 20 albo 30 lat, nie? Nawet się mówi, bogać się powoli, ale to nie jest prawda. Jeżeli chcesz inwestować na giełdzie i chcesz tam zarobić majątek, to prawdopodobnie potrzebujesz 20 albo 30 lat, bo musi zacząć działać procent składany. Chyba że tradujesz. Ale jeżeli prowadzisz własną firmę, to możesz dojść do dużych pieniędzy w ciągu 2-3 lat, a nawet krócej. Ja swój pierwszy milion zarobiłem w ciągu pierwszego roku swojej działalności. Wczoraj przeprowadzałem wywiad ze znajomym, który jest inwestorem i który zarabia bardzo dużo i zarobił bardzo dużo i powiedział mi tak, że dojście do tych pierwszych dużych pieniędzy, dojście do tego miliona zajęło mu sporo czasu, ale gdyby dzisiaj zaczynał bez kasy, zajęłoby mu to znacznie, znacznie krócej i zrobiłby to powiedzmy w 2 lata. Ten wywiad pojawi się na tym kanale prawdopodobnie w czwartek w przyszłym tygodniu. W każdym razie jest pewien wzór, który pozwoli Ci zarabiać więcej pieniędzy i składa się z kilku elementów. Po pierwsze, musisz mieć jakiś cel, musisz mieć jakieś marzenie, do którego będziesz dążył. Po drugie, musisz wiedzieć, co masz konkretnie robić, żeby zrealizować ten plan. Po trzecie, musisz ten plan realizować konsekwentnie każdego dnia. To jest chyba oczywiste. Ale jest jeszcze bardzo ważny czynnik, który może Ci spowodować bardzo szybki, dynamiczny wzrost. Jeżeli popatrzymy sobie na wzrost wielu, wielu firm, to wygląda to mniej więcej tak, powoli rosną, tak? Ale jeżeli chcesz takiej hiperboli, to przede wszystkim musisz zastosować pewną potęgę. I jeżeli uważałeś na matematyce, to wiesz, o co chodzi. Jaka jest ta potęga w tym wzorze? Odpowiedź jest bardzo prosta. Jest to wiedza. Ale to nie chodzi o taką wiedzę z książek, tak? Że okej, mam wiedzę, przeczytałem coś, wiem coś. Tu nie chodzi o taką wiedzę, tu chodzi o wiedzę praktyczną. Czyli powiedzmy, jeżeli jesteś początkującym inwestorem i kupujesz akcje, to prawdopodobnie zanim dojdziesz do tego, jak zarabiać dużo, minie sporo czasu. Z kolei jeżeli jesteś inwestorem, który, nie wiem, inwestował przez 30 lat, zjadłeś na tym zęby i wiesz po prostu, co masz konkretnie zrobić, to nawet jeżeli cię wyczyszczą z gotówki, to bardzo szybko jesteś w stanie dojść do tego po prostu wysokiego pułapu. I dlatego ja bardzo mocno cisnę Was na to, żebyście dowiadywali się coraz więcej, kupowali kursy. Nie mówię o tym, żeby kupować ode mnie, ale generalnie kupować, ale nie kursy pierwsze, lepsze z brzegu, tylko takie, które faktycznie pomogą Wam zrealizować ten plan, które doprowadzą Was do upragnionej sytuacji, do Waszego celu. Jeżeli oczywiście będziesz potrzebował pomocy w sprzedaży wiedzy, to masz link pod tym nagraniem, tam możesz zobaczyć moje bezpłatne nagranie, w którym wyjaśniam dokładnie, jak sprzedawać wiedzę i do czego ja doszedłem po 12 latach właśnie pomagania wielkim osobom, wielkim znanym markom osobistym w tym kraju.
Dobra, punkt drugi. Przede wszystkim to, co powoduje, że możesz rosnąć, to są tak naprawdę dwa czynniki. Pierwszy czynnik to jest wielkość rynku i wielkość rynku na pewno będzie bardzo mocno determinowała to, jak daleko jesteś i jak daleko możesz być i jak możesz generalnie urosnąć. Mówiąc prościej, jeżeli rynek jest bardzo mały, powiedzmy, nie wiem, jest to garncarstwo, no to generalnie nie jesteś w stanie zarabiać na tym milionów, tak? Jeżeli rynek jest duży, jest to masowy rynek, na przykład jak odchudzanie, zarabianie pieniędzy, inwestowanie, to możesz po prostu bardzo, bardzo dużo zarabiać. I drugim czynnikiem jest Twój system sprzedaży. I Twój system sprzedaży powinien być bardzo i to bardzo wydajny. Ale każdy system sprzedaży ma tak zwane wąskie gardło. I cała zabawa polega na tym, żeby zidentyfikować te wąskie gardło i go cały czas poszerzać. Przykładowo może się okazać, że nie wiem, robisz webinary, te webinary mają bardzo wysoką skuteczność i domykasz klientów. Ale Twój problem polega na tym, jak doprowadzić więcej osób do webinarów, tak? Bo masz przewidywalny system, on się sprawdza, on się powtarza. Więc Twoim wąskim gardłem w tym momencie jest reklama. Jeżeli poszerzysz to wąskie gardło i będziesz w stanie dostarczać na przykład 2 albo 3 razy więcej leadów na ten webinar, czyli potencjalnych klientów, to automatycznie powinieneś zarabiać 2-3 razy więcej. Nie zawsze tak się dzieje, ale prawdopodobnie tak będzie. Więc musisz zidentyfikować te wąskie gardła w swoim biznesie i cały czas je poszerzać, bo jeżeli zaczniesz je poszerzać, to automatycznie zaczniesz zarabiać więcej. Więc wielkość rynku oraz generalnie właśnie poszerzanie tego wąskiego gardła jest bardzo ważnym czynnikiem. I teraz polecam Ci zawsze, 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 zawsze zaczynać od rynków niszowych, czyli żebyś wiedział, kim jest Twoja grupa docelowa, a następnie celował w tą grupę docelową i po prostu zaczął od małego rynku i potem się ewentualnie rozszerzał. Tak jak robił Amazon. Amazon zaczynał od książek, a potem po prostu sprzedawali coraz to więcej różnych produktów, a dzisiaj są takim ogólnym sklepem i wygrywają na całym rynku, ponieważ zaczęli od jakiejś bardzo małej niszy. I wbrew pozorom nie musisz mieć jakiejś szerokiej niszy, żeby zarabiać dużo, ponieważ jeżeli twój przekaz dobrze rezonuje z grupą docelową, to będziesz zarabiał kupę kasy. Jest taki gościu Alex Hormozi w Stanach, on pomaga siłowniom się rozwijać, po prostu pomaga siłowniom pozyskiwać klientów w internecie i gość zarobi ponad 100 milionów dolarów na marketingu internetowym, właśnie pomagając wąskiej niszy, czyli właścicielom siłowni się rozwijać. Więc to pokazuje, że naprawdę nie musisz być ogólnym sprzedawcą i działać na ogólnym rynku, żeby zarabiać, tylko możesz sobie wybrać jakąś niszę, dobrze ją zrozumieć i dostarczać im fajnych wyników w tej niszy, a naprawdę zrobi to całą robotę. Trzecia rzecz to przede wszystkim to, że musisz nauczyć się zarabiać pieniądze w momencie, kiedy nie pracujesz. Czyli musisz siebie wyjąć z tej firmy, bo jeżeli tego nie zrobisz, tak naprawdę nigdy się nie przeskalujesz. Bo jeżeli chcesz się skalować, a jesteś tym czynnikiem potrzebnym w tym skalowaniu, to dojdziesz znowu do pewnego szklanego sufitu, którego nie przebijesz. Jeżeli chcesz przebić ten szklany sufit, to musisz się nauczyć po prostu wyjąć siebie z tej firmy. Jak to zrobić? Najprostszym rozwiązaniem jest zastosowanie automatyzacji albo ewentualnie jakichś urządzeń, narzędzi, które ci to mogą ułatwić. A jeszcze innym sposobem jest wyszkolenie innych ludzi, którzy będą robili to, co ty. I wierz mi, że zatrudnienie ludzi to jest sztuka sama w sobie, ale jeżeli to generalnie ogarniesz, to będzie ci znacznie łatwiej, ponieważ będziesz mógł popatrzeć na firmę z boku jako obserwator i zastanowić się, co jeszcze możesz zrobić, co jeszcze możesz udoskonalić, co jeszcze możesz podkręcić tak, żeby ta twoja firma zarabiała więcej. Więc to jest taki bardzo ważny czynnik. Następna rzecz, która bardzo mocno pomaga, to jest zrozumienie tego, że im jesteś bogatszy, też powinieneś więcej szukać dochodu niezależnego od twojej pracy. Mówiąc prościej, powinieneś więcej inwestować w rzeczy, które są niezwiązane z twoim biznesem. Dobra, zakładamy, że jesteś tym przedsiębiorcą i bardzo dobrze ci idzie. Nie wiem, masz sklep budowlany i bardzo dobrze ci idzie, ludzie kupują, wszystko fajnie, tak? Ale to jest znowu twój biznes i jesteś bardzo mocno od niego uzależniony. Powinieneś wyjmować część tych pieniędzy i inwestować, na przykład w akcje, w spółki, albo na przykład, nie wiem, kupować nieruchomości. Chodzi o to, żeby w przyszłości więcej mieć kasy ze swoich inwestycji niż nawet ze swojego biznesu, bo bardzo często przedsiębiorcy na siłę próbują rozwijać swój biznes, nie wyciągają z niego pieniędzy albo robią coś takiego, że wyciągają za dużo, tak? Czyli powiedzmy firma się rozwija, a ty kupujesz sobie samochody, biurka, meble, całą masę różnego dziwnego sprzętu, który tak naprawdę nie jest ci w ogóle do niczego potrzebny. No nie oszukujmy się. To jest tylko i wyłącznie wyższa szkoła lansu i bansu i działa to na początkujących i tak naprawdę to nie jest ci do niczego potrzebne. Więc jeżeli chcesz po prostu rozwijać się tak dobrze, tak, mądrze, w sposób jakiś normalny, to pamiętaj o tym, żeby te pieniądze gdzieś wyciągać ze swojej firmy i gdzieś inwestować, tak żeby coraz mniej było potrzebnego ciebie i twojej firmy do tego, żeby generować dochód. Ok, następna rzecz jest taka, że jeżeli chcesz faktycznie wygrywać z rynkiem, to musisz być lepszy niż 99% ludzi na tym rynku. I prawda jest taka, że jeżeli popatrzymy sobie na każdy rynek, niech to jest mój rynek, niech to jest YouTube, no dokładnie każdy rynek, to tak naprawdę 1% ludzi zarabia większość pieniędzy na tym rynku. Taki Friz zarabia takie pieniądze, które są niedostępne dla praktycznie każdego youtubera. Czyli jeżeli chcesz być w czymś dobry, to musisz być w tym 1% i musisz się nauczyć, jak wygrywać tutaj z konkurencją. Czyli powiedzmy, nie wiem, chcesz robić reklamę na Facebooku dla kogoś, to powinieneś być najlepszy. Powinieneś dążyć przynajmniej do tego, żeby być najlepszym albo jednym z najlepszych, ponieważ te wszystkie pieniądze z rynku praktycznie zawsze kierowane są do tych ludzi, którzy są najlepsi. No niestety, taka jest brutalna rzeczywistość, no ale to jest po prostu rzecz, która ci mega pomoże. Następna rzecz to jest zrozumienie tego, że im jesteś bardziej zdesperowany, tym trudniej ci jest zarabiać i przyciągać pieniądze.
To tak samo jak z facetami, tak? Jeżeli facet jest zdesperowany, dawno już nie miał jakiejś dziewczyny i w ogóle mu nie idzie, to w momencie, kiedy poznaje jakąś, to jest tak zdesperowany, że po prostu zrobi wszystko dla niej, tak? A to działa w drugą stronę, ona po prostu nie chce, no bo widzi desperata. I tak samo jest z pieniędzmi. Jeżeli nie potrzebujesz tych pieniędzy, ponieważ masz ich bardzo dużo, to dużo łatwiej ci zrobić kolejne pieniądze, ponieważ myślisz bardziej racjonalnie, podejmujesz inne decyzje, możesz pozwolić sobie na większe ryzyko, możesz w coś wejść, co normalnie byś nie wchodził. No i generalnie tak to działa, więc jak się pozbyć tej desperacji, tak, jeżeli komornik ci dzwoni do drzwi? No odpowiedź jest bardzo prosta. Zacznij budżetować. Zacznij budżetować swój budżet domowy, zacznij spisywać swoje wydatki w firmie i cały czas tnij koszty. Naprawdę nie musisz nikomu nic udowadniać. Nie musisz udowadniać ludziom na YouTubie, swoim znajomym na Facebooku, Instagramie i tak dalej. Lepiej to w ogóle wykasuj. Przestań ludziom udowadniać, że jesteś bogaty. Grant Cardone kiedyś opisywał, że będąc w wieku, nie wiem, tam chyba 30 lat, chodzi w starych, dziurawych butach, w starych jeansach, a miał ponad $1 milion na koncie i zalegał bardzo często ze spłatami różnych rachunków. Ludzie go pytali, czemu tego nie zapłacisz? Przecież jesteś bogaty, dlaczego się jakoś lepiej nie ubierzesz, nie? A on wiedział jedną rzecz, że musi jak najwięcej teraz oszczędzić, żeby potem wykorzystać ten kapitał do zarabiania jeszcze większego kapitału, tak? No i dzisiaj jest miliarderem. No i teraz kto ma rację? No właśnie ma rację ten, który oszczędzał, budżetował i tak dalej. Więc to jest taka ważna informacja. I teraz kolejna rzecz, którą polecam Ci przestać robić raczej niż robić, to jest przestań sobie robić wymówki, co jeśli. Co jeśli mi nie wyjdzie, tak? I właśnie wczoraj miałem ten wywiad z tym moim znajomym i on opowiada mi ciekawą historię. Powiedział, kiedy zaczynał w nieruchomościach, miał 10 tysięcy złotych, więc znalazł sobie okazję inwestycyjną, poszedł do gościa i mówi tak, biorę te mieszkanie, tutaj masz zadatek 10 tysięcy, ale on nie miał kasy, żeby to skredytować, tak? Więc w tym momencie znalazł nieruchomość, wyłożył wszystkie pieniądze, jakie miał i zaczął szukać innego inwestora lub kapitału, tak? Na przykład kredytu w banku. I to pokazuje, że on zamiast mieć projekcję typu, a co jeśli nie znajdę tego inwestora, a co na przykład jeśli bank mi nie przyzna kredytu, nie? On nie myślał w takich kategoriach, tylko myślał w kategoriach, co ja mogę zrobić tu i teraz, tak? Żeby rozwiązać ten dany problem. Więc prawda jest taka, że większość tych rzeczy, które mamy w głowie, one się nigdy nie wydarzą. To jest tylko projekcja naszego mózgu. Mózg ma zawsze jakieś obawy, więc zamiast tym wszystkim się przejmować do kurwy nędzy, weź się do roboty. Ósemka. Zidentyfikuj działania o najwyższym zwrocie z inwestycji. Nie wszystko to, co robisz w swoim życiu i generalnie w swojej firmie ma taką samą wartość. I cały czas to się zmienia. To też jest bardzo ważne, ponieważ dzisiaj na przykład rozpoczynasz i swoją działalność, tak, zakładasz swoją firmę, wszystko jest tip-top i na przykład robisz produkty i z tego jest największa kasa, no bo potrzebujesz linii produktowej. Ale to, co jest dobre dzisiaj, nie oznacza, że będzie to dobre na przykład za 2 albo 3 lata, ponieważ większym ROE będzie dla ciebie w przyszłości, jeżeli na przykład zaczniesz rekrutować nowe osoby i zaczniesz szkolić swój personel, tak? Więc tam będzie większy zwrot z inwestycji, więc zidentyfikuj te działania, które teraz robisz, które mają największą wartość i na tym się w ogóle skup, a te, które nie mają wartości, w ogóle olej, a w przyszłości No właśnie, w przyszłości cały czas rób taką rewizję tego, co ma największy zwrot z inwestycji i idź w tym kierunku, co ma aktualnie najwyższy zwrot z inwestycji. No i rzecz dziewiąta to jest taka bardzo magiczna umiejętność, która pomoże Ci zmienić wszystko. I jeżeli spytałbyś każdego miliardera, co pomogło mu w życiu, to odpowie Ci, że jest to umiejętność numer 1, czyli sprzedaż. I teraz jak nauczyć się sprzedaży? No, najprościej wykorzystać system linii prostej, o którym pisze i który twierdzi, że wynalazł Jordan Belfort, ten prawdziwy wilk z Wall Street, ale prawda jest taka, że on tego nie wynalazł, on po prostu trochę przeorganizował to, co już istniało. No już Ci wyjaśniam, o co chodzi. Jak dobrze sprzedawać? Przede wszystkim system linii prostej mówi o tym, że klient jest w jakimś momencie i oczekuje jakiejś transformacji, tak? Czyli ma jakąś aktualną rzeczywistość, z której nie jest zadowolony. I trzeba tą rzeczywistość po prostu zbadać, zadając mu pytania, albo na przykład opisując to. No i ma jakąś pożądaną rzeczywistość, którą chce uzyskać. Klienci nie kupują produktu, ponieważ, nie wiem, chcą coś ulepszyć, tylko chcą się zmienić, chcą być zupełnie inną osobą za jakiś czas. I jeżeli ty zidentyfikujesz tego klienta, gdzie jest teraz, a gdzie chce być, to jesteś w stanie pokazać mu, że produkt jest pojazdem, który przenosi go z punktu A do punktu B. Mówiąc prościej, prawdopodobnie oglądasz teraz tego YouTube'a i cały czas się zastanawiasz, co ty możesz zrobić w swoim życiu, żeby zarabiać więcej pieniędzy, tak? Oglądasz różnych YouTuberów, ale tak naprawdę nie ma z tego żadnych pieniędzy. Czytasz książki samorozwojowe, wydajesz na to kasę, ale z tej kasy nic się nie dzieje, tak? Nic się nie zmieniło w twoim życiu. Dalej jesteś w tym punkcie, w którym teraz jesteś, jesteś sfrustrowany, bo byś chciał pojechać na wakacje, a nie możesz. Chciałbyś kupić sobie jakiś fajny samochód, a nie możesz. Chciałbyś kupić sobie jakiś fajny zegarek, a nie możesz. Więc generalnie cała twoja rzeczywistość jest kiepska. Mieszkasz z rodzicami, oni cały czas ci trują, nie masz kasy na nic, na wszystko ci nie starcza, masz coś ochotę kupić, to nie masz na to pieniędzy, tak? A teraz pomyśl sobie, że zaczynasz sprzedawać wiedzę. Dokładnie wiesz, co masz robić, pracujesz ze mną przez cały rok. Ja kontroluję całe twoje postępy i gdzie byś był w tym momencie za rok? Wyobraź sobie, że zrobiłbyś po prostu ten pierwszy ruch i zacząłbyś sprzedawać w internecie. Zacząłbyś zarabiać 15, 20, 30 tysięcy miesięcznie. Jak by się zmieniło twoje życie? Czy byłoby cię stać na nowy samochód? Oczywiście, że tak. Mógłbyś sobie kupić nowego Mercedesa z salonu, mógłbyś pojechać na wycieczkę, mógłbyś leżeć na plaży na przykład zimą, kiedy inni pracują. Nie musiałbyś chodzić do pracy, której nie lubisz, nie miałbyś szefa, mógłbyś się wyprowadzić od rodziców, zamieszkać w jakimś pięknym apartamencie w centrum miasta. I to, co oczywiście tutaj zrobiłem, to jest bardzo prosty zabieg, który pokazuje, gdzie jesteś, gdzie chcesz być. Identyfikacja, nie wiem, kim jesteś, tak? Ty masz zupełnie pewnie inną rzeczywistość niż ja opisałem, ale taki przykładowy model. I teraz jesteś w pewnym punkcie, w pewnym punkcie chcesz być, a mój produkt jest tylko takim samochodem, który macie przewieźć z punktu A do punktu B. Dlatego łatwo ten produkt jest sprzedać, ponieważ klienci wiążą dobre emocje z tym produktem. Oczywiście, jeżeli chciałbyś się dowiedzieć dokładnie, jak ja sprzedaję, to masz link pod tym nagraniem i tam masz wszystko, co potrzebujesz. Dziękuję za wszystkie miłe komentarze. Oczywiście proszę o subskrypcję nowe osoby na tym kanale. Sprawdź w ogóle, czy masz subskrypcję, bo Czasami YouTube Ci może ją ściągnąć, nie wiem, dlaczego tak się dzieje. No i oczywiście proszę Cię o łapkę w górę i o komentarz, bo to podkręca algorytmy. I zaraz pojawią się dwa nagrania, które Ci chciałbym zaproponować, zobacz sobie je. No i do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie, Adrian Kołodziej.